Witam na działce, tym razem przy poziomce, a filmik będzie dotyczył uszkodzeń, jakie zrobiły ostatnio przymrozki u mnie na poziomce. Tak to wygląda. Niestety większość krzaczków ma takie czarne kwiatostany. A mam tych krzaczków tutaj osiemdziesiąt sztuk posadzone, trzy odmiany, więc trochę tego jest. A myślę, że jakiś większy odcinek na ten temat odnośnie poziomek to zrobimy sobie jeszcze dodatkowo. A dzisiaj właśnie ten temat uszkodzeń poprzymrozkowych. Niestety zacząłem właśnie czyścić te poziomki, no bo tak naprawdę z tego kwiatostanu to już nic nie będzie, więc trzeba po prostu to usunąć, bo nie ma najmniejszego sensu, żeby trzymać to na roślinie, no bo ona już z tego czarnego to takiej poziomeczki już nie wykształci. Więc chcę pousuwać te wszystkie czarne, um, uszkodzone kwiatostany. Zacząłem już od tamtej strony, z jedną trzecią zrobiłem. Zostało mi z dwie trzecie, ale ważny zabieg, żeby tu usunąć, no bo po prostu, żeby roślina nie traciła siły i energii na próbowanie odzyskania tego kwiatostanu i walczenia z nim, żeby uzyskać z tego owoc, no bo jednak roślina po to jest stworzona, żeby owocowała, więc za wszelką cenę będzie próbowała jeszcze walczyć o ten kwiatostan, a nie ma najmniejszego sensu, żeby ona o niego walczyła, więc lepiej, żeby skupiła swoją siłę, energię na tym dobrym kwiatostanie albo na tym, który jest obok, no i których jest dość sporo, i wykształciła taką zieloną poziomeczkę. Więc o, jeszcze tutaj do usunięcia jest pokrzywa, więc ja zabieram się dalej za robotę i będę usuwał te wszystkie czarne kwiatostany. Tak więc przejrzyjcie swoje poziomki, przejrzyjcie swoje truskawki, czy takich uszkodzonych kwiatostanów czarnych nie macie i usuńcie je, bo nie ma najmniejszego sensu, żeby one na waszych krzaczkach były, bo z tego i tak nic nie będzie. A z korzyścią to będzie dla rośliny i dla tych dobrych kwiatostanów. Pozdrawiam, to tyle.